Koniec opierdzielania, zaczynamy nowy projekt. Będzie to stolik. Stół! Okrągły stół. Okrągły stół z okrągłą oskrzynią. Żeby nie było tak prosto, będzie rozkładany z okręgu na prostokrąg. I pierwsze, co trzeba zrobić, to kopyto do klejenia okrągłej oskrzyni, elementów giętych. Najpierw zrobię sobie szablon do wycięcia z OSB, a później z takiego odpadowego MDF-u zrobię docelowe kopyto. Zaczynamy! I teraz szablon, który przygotowałem z płyty OSB, przeniosę frezem kopiującym na MDF. Takie same elementy skopiuję i będziemy mieli już gotowe kopyto do skręcenia. No i teraz z tych elementów zostało tylko skleić, skręcić kopyto. I kopyto skończone. Otwory, żeby złapać ściskami. Można przygotowywać materiał i zacząć gięcie.